Sny są źródłem nieprawdopodobnej informacji, która może pomagać żyć. Miałem pewnego pacjenta, całe życie bardzo porządny człowiek i w wieku kilkudziesięciu lat nagle zaczął popełniać radykalne, bardzo brutalne próby samobójcze. Psycholodzy, psychiatrzy czuli się bezradni, bo wszystko było dobrze, relacje rodzinne, tak jak mówię, komunikacja z otoczeniem też świetna. Sięgnąłem do snów. Sen jednorazowy jest bez znaczenia, ale jeśli jakiś sen powtarza się cyklicznie, to znaczy, że nasz pień mózgu ma nam do przekazania informację, która ma nam uratować życie. Albo pomóc nam lepiej żyć. Opowiedział mi, że ciągle mu się śni, że on idzie i niesie na swoich barkach swojego psiaka, którego ma rzeczywiście takiego w domu, psa. I co chwila ten pies mówi do niego: tatusiu, czy pan wcześniej został sierotą? Skąd pan wie? W wieku 5 lat zmarł mój ojciec. Proszę pana, ta osoba niosąca pieska to nie jest pan. Pan jest tym pieskiem, który całe życie tęskni do swego ojca. A ponieważ ma pan tego psa w domu, więc i bardzo pan go kocha, w związku z czym doszło do takiego połączenia się i tożsamości. Panie doktorze, ma pan rację. Ja nigdy nie byłem dzieckiem.